Co to jest odwaga?
Że nikt się nie boi niczego.
To jest rzeczywiście to, co jakiś człowiek się boi zrobić, a się przemaguje i to naprawdę robi. Tak jak umie.
Że ktoś jak odpadnie, no to próbuje nie płakać. To jest właśnie odwaga. Że jak tata nie pójdzie do pracy i nie powie o tym mamie. To jest prawdziwa odwaga, bo się nie boi mamy.
To mamy trzeba się bać?
Nie, po prostu trzeba pogadać i już. Sprawa załatwiona.
A więcej jest ludzi odważnych czy tchórzliwych?
Może taki remis.
Remis?
Myślę, że remis.
A dlaczego tak myślisz?
Bo jeszcze wszystkich ludzi nie widziałem.
A zobaczysz kiedyś?
Może tak, bo to właśnie rosnę.
Ja myślę, że ludzi tchórzliwych jest mniej.
A po czym to poznajesz?
Po politykach to się nie boi tego, co robi.
A znasz takiego odważnego człowieka?
Może to prezydent.
Bo w ogóle się nie boi policji nawet.
A prezydent powinien się bać policji?
No tak myślę, że trochę. Chociaż to jego koledzy.
A od czego to zależy, że niektórzy ludzie są bardzo odważni, a niektórzy nie są w ogóle odważni?
To zależy od matki i ojca.
Dlaczego?
Bo oni, jak ktoś jest niegrzeczny, no to dają klapa. I małe dziecko się boi i nie może już być odważny.
A do czego człowiekowi najbardziej jest potrzebna odwaga?
Jak na placu Zawisy pojawi się smok, no to trzeba z nim walczyć, jak tylko się może.
A jak się może?
Uciekać szybko do domu, wymyślić sobie jakiś miecz, pojechać tramwajem i walczyć. A jak ktoś się boi, że kopnie jego prąd, no to wystarczy tylko ilość odwagi do przegryzienia kabla.
Do czego?
Na przykład kuchenka mikrofalówka.